14 grudnia 2010 roku Mirosław Włodarczyk został zaprzysiężony jako nowy burmistrz Kraśnika. Od tego wydarzenia minie wkrótce 2 lata. Z tej okazji 26 listopada odbyła się konferencja prasowa pod hasłem Nowa energia dla Kraśnika.
Na konferencji burmistrz przypomniał swoją słynną już receptę dla Kraśnika, czyli założenia z kampanii wyborczej, które zobowiązał się zrealizować.
To jest moja ulotka wyborcza. Chciałbym przeczytać. Redukcja zadłużenia miasta, wzrost wykorzystania funduszy unijnych, wsparcie lokalnej przedsiębiorczości poprzez jasny i przejrzysty system ulg podatkowych, otwarcie żłobków i nowej bazy przedszkolnej, budowa sal gimnastycznych w każdej szkole, uruchamianie obwodnicy północnej, przywrócenie statusu centrum sportowego w regionie, uruchomienie nowych terenów inwestycyjnych pod budownictwo mieszkalno-handlowo-usługowe, wzrost inwestycji związanych z energią odnawialnych, wzrost dostępu do bezpłatnego internetu, zero arogancji władzy.
Jedną z obietnic było zagospodarowanie kraśnickiej podstrefy ekonomicznej. Na konferencji burmistrz poinformował o podpisaniu umowy z marszałkiem województwa lubelskiego na dofinansowanie uzbrojenia terenu podstrefy. Kraśnik otrzyma na ten cel ponad 5 milionów złotych. Przypomnijmy, że projekt o nazwie Zagospodarowanie terenu pod inwestycje w Kraśniku, obręb Budzyń, propozycją dla inwestorów został złożony już w czerwcu 2010 roku przez ówczesnego burmistrza Piotra Czubińskiego. W marcu 2012 roku projekt ten został wybrany do dofinansowania po zwiększeniu puli środków pieniężnych na ten cel. Umożliwiło to Mirosławowi Włodarczykowi aktualizację projektu i podpisanie wspomnianej umowy. Poza osiągnięciami kadencji burmistrz przedstawił również plany na przyszłość.
2013 rok będzie rokiem inwestycji w Kraśniku. Budowa nowoczesnego targowiska miejskiego dla kraśniczan i kraśnickich kupców 1 715 000 złotych. Budowa strefy inwestycji Kraśnik 7 151 000, o tym mówiliśmy. Budowa farmy fotowoltaicznej w strefie inwestycji około 7 milionów.
Jak twierdzi sam Mirosław Włodarczyk, podczas jego dwuletniego urzędowania zdarzały się również porażki i rozczarowanie.
Takim moim niezadowoleniem jest zawsze to, że myślałem i że te inwestycje, które prowadzimy, które chcemy prowadzić w mieście Kraśniku, że one będą przebiegały o wiele szybciej, ale także musimy wiedzieć, w jakiej sytuacji był poprzedni rok. Przeznaczyliśmy na inwestycje nieco powyżej 5 milionów złotych. To była kropla w morzu i kropla w oczekiwaniach mieszkańców.
W najbliższym czasie zapraszamy Państwa na relację z konferencji Energia dla Kraśnika oraz na podsumowanie 2 lat rządów Mirosława Włodarczyka.